Okej, witam wszystkich. Pokazuję mi, że jestem na live'ie. Tylko jeszcze zobaczę, czy wszystko działa i za moment zaczniemy. Live'ie. Dobra, wszystko śmiga tak jak powinno, więc przerobię dzisiaj zadania, które dzisiaj podesłała Weronika. I są to zadania z ciągów. I tutaj z tego, co widziałem, to są poruszane wszystkie tematy związane z ciągami. To znaczy ciąg niestandardowy, ciąg arytmetyczny, potem są również ciągi geometryczne, ale no do nich raczej nie zdążę dojść, no bo mam powiedzmy pół godziny na przerobienie tych zadań, więc żeby nie tracić czasu, to może po prostu przejdę do rozwiązań. Dobra, czyli tak, zadanie pierwsze, podpunkt A. Oblicz cztery początkowe wyrazy ciągu. No to jeżeli chcemy policzyć A1, to znaczy, że w miejsce każdej n-ki wstawiamy jedynkę, czyli mamy 1 dodać minus 1 do potęgi pierwszej dzielone na 1. Czyli jest to 1 odjąć 1 dzielone na 1, czyli wynik to jest 0. Jeżeli chcemy policzyć A2, równa się 1 dodać minus 1 do potęgi drugiej dzielone na 2, czyli będzie to 1 dodać 1 dzielone na 2, 2 na 2 to jest oczywiście 1. Jeżeli chcemy policzyć A3, to w naszym wypadku będzie to 1 dodać minus 1 do potęgi trzeciej dzielone na 3, czyli to będzie 1 odjąć 1 dzielone na 3, co daje wartość 0. No jeżeli chcemy policzyć A4, to będzie to 1 dodać minus 1 do potęgi czwartej i to dzielimy sobie przez 4, czyli w tym wypadku będzie to 1 dodać 1 dzielone na 4, czyli wynik to jest 1 druga. Dobra, czyli tak wygląda sytuacja, jeżeli chodzi o pierwszy podpunkt A. Zróbmy sobie może jeszcze podpunkt, no C jest w sumie taki trochę mało standardowy, to zróbmy może B. Sytuacja jest analogiczna, czyli za każdą n we wzorze my musimy podstawić jedynkę, czyli A1 to będzie 1 do pierwszej, czyli 1. A2 to będzie 2 do drugiej, czyli 4. A3 będzie to 3 do trzeciej, czyli 27. I A4 to będzie 4 do potęgi czwartej, a to jest 256. Tak. Jeżeli chodzi o podpunkt C, to dobra, może tak na szybko pokażę. Jeżeli sobie chcemy policzyć A1, to będzie logarytm o podstawie 2 z 4 do potęgi pierwszej, czyli 4 do pierwszej to jest 4, logarytm o podstawie 2 z 4 to jest oczywiście 2. A2 to będzie logarytm o podstawie 2 z 4 do drugiej, czyli logarytm o podstawie 2 z 16, a to już jest 4. Jeżeli chcemy policzyć A3, to będzie to logarytm o podstawie 2 z 4 do trzeciej, czyli będzie to logarytm o podstawie 2 z 64, co daje nam wartość 6. I jeżeli chcemy policzyć A4, to będzie to logarytm Momencik. O podstawie 2 z 4 do czwartej, 4 do czwartej to jest 256, a logarytm o podstawie 2 z 256 to jest 8. No i w tym samym mamy zrobione całe pierwsze zadanie. Dobra, lecę dalej do zadania drugiego. Chociaż moment, zanim przejdę do drugiego, to może taki krótki komentarz. Zawsze jeżeli musimy policzyć jakiś konkretny wyraz ciągu, to w miejsce każdej enki wstawiamy numer wyrazu ciągu, tak? Czyli gdybyśmy chcieli policzyć powiedzmy A13, to w miejsce enki wstawiamy zawsze 13. Dobra, zadanie drugie. Ile wyrazów dodatnich ma taki ciąg? Podaj największy z nich. No dobra, no to my musimy sobie w podpunkcie A założyć, że nasz wyraz ciągu, czyli 13 minus 3n, musi być dodatnie, czyli większy od zera. Czyli teraz piszę sobie, że minus 3n jest większe od minus 13, dzielę na minus 3 i bardzo ważna rzecz, jeżeli dzielę obustronnie przez minus, to obraca się znak i wyjdzie nam 13 trzecich, tak? Jeżeli mamy wynik 13 trzecich, no to oznacza to, że n musi być mniejsze od 4 i 1 trzecia. Czyli teraz, jeżeli musimy podać liczbę wyrazów, no to mamy 4 dodatnie wyrazy. 4 dodatnie wyrazy to znaczy A1, A2, A3 i A4. No i teraz, jeżeli musimy podać największy z nich, no to największym wyrazem w tym wypadku będzie A1. Dlaczego? Dlatego, że to, co jest tutaj, przypomina nam funkcję malejącą, oczywiście funkcję liniową, więc najwyższy wyraz musi być na początku. Tak? Na początku jest oczywiście A1, więc jeżeli policzymy sobie ten maksymalny wyraz, to jest to 13 odjąć 3 razy 1, czyli wynik to jest 10. Tak? No i oczywiście możemy sobie liczyć A2, A3 i A4 i porównać to ze sobą, no ale ja tutaj już nie będę tego robił, no bo mówię, dużo zadań jest do zrobienia, więc szkoda na to czasu. Jeżeli chodzi o drugą sprawę, no to piszemy sobie, że 16 dzielone na n minus 2 musi być większe od zera. Dwójka jest przerzucona na drugą stronę, czyli będzie to większe od 2 i normalnie w nierównościach w tej sytuacji powinno się pomnożyć to obustronnie przez n kwadrat, ale dlatego, że mamy tutaj ciągi, a w ciągach n zawsze należy do liczb naturalnych dodatnich, to wystarczy, że pomnożymy to przez samą n-kę, no bo mamy pewność, że n jest dodatnie, co oznacza, że nie obróci nam się ten znak w drugą stronę, tak? Ponieważ jeżeli mnożymy obustronnie w nierówności przez wartość ujemną, to ten znak nam się obraca w drugą stronę. Dobra, czyli jeżeli pomnożymy sobie przez n, to wyjdzie nam 16, jest większe od 2n, dzielimy sobie przez 2, czyli to oznacza, że 8 musi być większe od n, czyli teraz liczba wyrazów tutaj to będzie 7.
No i teraz pytanie, który wyraz będzie największy? No to największym wyrazem będzie ten wyraz, który ma najmniejszy mianownik, tak? Czyli znowu tutaj liczymy sobie a1, czyli w tym wypadku będzie to 16 na 1 minus 2, czyli jest to 14, tak? No bo a2, gdybyśmy liczyli, no to tutaj byłoby już 8 minus 2, a3 tutaj byłby jakimś ułamkiem, a4 to by było 4 minus 2 i tak dalej, i tak dalej. No mam nadzieję, że wiadomo, o co tutaj chodzi. No i teraz jeszcze mamy podpunkt C. Podpunkt C przypomina nam funkcję kwadratową. Jeżeli mamy tutaj funkcję kwadratową, no to pewnie będzie coś związanego z jakąś parabolą, nie parabolą, no zaraz zobaczymy. Mamy sytuację taką, no nie? I to musi być większe od zera. No i teraz jeżeli mamy nierówność kwadratową w postaci iloczynowej, to wyznaczamy sobie miejsca zerowe, czyli każdy z nawiasów musi być przyrównany do zera. Czyli nasze n1 to jest minus 2, nasze n2 oczywiście jest równe 6. Teraz rysujemy sobie parabolę, zaznaczając oczywiście minus dwójkę i szóstkę. I teraz pytanie, jak są skierowane ramiona? I teraz to jest taka trochę podpucha, ponieważ większość osób pewnie widzi, że tutaj jest 1 druga, czyli zakładamy sobie, że przy najwyższej potędze jest plus. No ale niestety tak to nie działa, ponieważ jeżeli n wymnożymy z minus n, to wyjdzie nam minus n kwadrat. Jeżeli pomnożymy to przez 1 drugą, to tak naprawdę mamy minus 1 druga n kwadrat, co oznacza, że ramiona paraboli będą skierowane w dół. Tak, czyli rysuję sobie to w ten sposób. No i teraz to ma być większe od zera. No to tutaj widać, że n musi należeć do przedziału od minus 2 otwarte do 6, ale my bierzemy z tego przedziału oczywiście tylko wartości naturalne dodatnie, czyli tutaj mamy teraz 5 wyrazów dodatnich, tak? 1, 2, 3, 4, 5, ponieważ 6 już nie jest brane pod uwagę, bo jest nawias otwarty, tak? Wyrazów dodatnich. No i jeżeli mamy taką sytuację, no to teraz pytanie, który nawias będzie, w sensie, który wyraz będzie maksymalny. No tutaj trzeba policzyć sobie tak naprawdę wierzchołek funkcji, czyli to, co znajduje się pośrodku minus dwójki i szóstki, no to pośrodku minus dwójki i szóstki znajduje się oczywiście dwójka. Czyli teraz wartość maksymalna to jest a2, czyli będzie to 1 druga razy 2 plus 2 razy 6 minus 2, czyli mamy 1 druga razy 4 razy 4, to jest wartość 8. Tak jak wspomniałem, normalnie powinno się to policzyć za pomocą wierzchołka, tak, czyli PQ, no ale ja już zrobiłem tutaj taki skrót myślowy, że wiadomo, że wierzchołek leży po środku miejsc zerowych, tak, więc między minus dwójką a szóstką jest dwójka. No i podstawiamy sobie za n dwójkę, żeby policzyć wartość tej funkcji. Dobra, czyli zadanie drugie zrobione, to lecę do zadania trzeciego.
Które wyrazy ciągu są równe 0? No to tutaj tak naprawdę musimy przyrównać sobie do zera każdą z tych funkcji, tak? Równa się 0. No i teraz standardowo powinno się liczyć deltę, ale ja tutaj zrobię to w sposób szybszy, to znaczy zapiszę to w postaci iloczynowej z automatu. Teraz jak to robić? Jeżeli mamy zwykłe n kwadrat, no to w pierwszym nawiasie będzie n z czymś i w drugim nawiasie będzie n z czymś, równa się 0. No nie? I teraz musimy się zastanowić, co razy co daje nam 6, ale tak, żeby w środku było plus 1. Oczywiście jeden wyraz musi być na plusie, drugi na minusie. I teraz wiemy, że 3 razy 2 to jest 6 i różnica między trójką a dwójką to jest 1. Tutaj jest 1 na plusie, mówię o nc, dlatego trójkę piszę na plusie, dwójkę na minusie. Tak, no i jeżeli byście sobie to rozpisali, no to na pewno musicie uzyskać tego typu równanie. No i tutaj widać, że nasze n1 to jest po prostu 2, a nasze n2 to jest minus 3. Które wyrazy są równe 0? No tutaj oczywiście bierzemy pod uwagę tylko liczby naturalne dodatnie, więc piszemy, że tylko drugi wyraz jest równy 0. No i mamy koniec zadania. W podpunkcie B. Piszemy sobie, że 12n minus 3 dzielone przez n plus 2 równa się 0. Tutaj czysto teoretycznie powinno się zacząć od dziedziny, czyli trzeba by było napisać, że n jest różne od minus 2, no ale z definicji ciągu n nie może być ujemna, więc gdybyśmy tego nie napisali, to no, nic złego by się nie stało. No i teraz oczywiście w tej sytuacji trzeba to pomnożyć przez mianownik, czyli wyjdzie nam, że 12n minus 3 równa się 0, trójka na drugą stronę, czyli 12n równa się 3. Dzielę sobie to obustronnie przez 12, czyli wyjdzie, że n to jest 3 dwunaste, a 3 dwunaste mogę skrócić do 1 czwartej, tak? No i w ten sposób mamy policzone, że n jest równe 1 czwarta, ale jeżeli tutaj jest pytanie, które wyrazy ciągu są równe 0, to tutaj piszemy, że mamy brak rozwiązań, ponieważ nie istnieje 1/4 wyraz ciągu, nawet nie wiem, jak to odmienić, tak? Bo n musi być liczbą naturalną dodatnią, a 1/4 taką liczbą nie jest, tak? Więc tutaj nie ma w ogóle miejsc zerowych. No i w trzeciej sytuacji mamy tutaj powiedziane, że 2n kwadrat odjąć 3n, dodać 1 równa się 0. No tutaj nie będę tego rozpisywał za pomocą nawiasów, no mamy 2n kwadrat, więc jest to dużo, dużo trudniejsze, dlatego policzę to standardowo za pomocą delty, czyli 9 odjąć 4 razy 2 razy 1. Wynik to jest 1, pierwiastek z delty to jest oczywiście też 1. Liczymy sobie n1, które będzie równe 3 minus 1 dzielone na 2 razy 2, czyli wyjdzie 2 na 4, a 2 na 4 to jest wartość oczywiście 1 druga.
No i liczymy sobie jeszcze n2. N2 to będzie 3 plus 1 dzielone na 2 razy 2, czyli 4 na 4, a 4 na 4 to jest 1. I w tej sytuacji bierzemy pod uwagę oczywiście tylko i wyłącznie jedynkę, ponieważ 1 druga nie należy do liczb naturalnych dodatnich. Dobra, zadanie trzecie mamy zrobione, to lecę do zadania czwartego. Które wyrazy ciągu są mniejsze od liczby m? Czyli piszemy sobie n czwartych plus 1 musi być mniejsze od 10. Czyli piszę n czwartych jest mniejsze od 9, bo jedynka jest przerzucona na drugą stronę. No i teraz wystarczy to pomnożyć przez 4, czyli n jest mniejsze od 36, czyli tutaj mamy 35 wyrazów. Tak? Ponieważ za n możemy wstawić wszystkie liczby od 1 do 35 włącznie. I wtedy mamy spełniony warunek z zadania, tak? Czyli A1, A2 i ostatnim wyrazem jest A35. Dobra. Jeżeli chodzi o podpunkt B, tutaj jest sytuacja analogiczna, czyli piszemy sobie n kwadrat minus 2n musi być mniejsze od 8. Tak? Tak. Czyli n kwadrat minus 2n minus 8 jest mniejsze od 0, czyli teraz znowu sobie rozbiję to za pomocą postaci iloczynowej, czyli będzie to n minus 4 razy n plus 2. Oczywiście to też można sobie policzyć deltą. W każdym razie tutaj n1 to będzie 4, a n2 to będzie minus 2. No i teraz normalnie byśmy rysowali parabolę, zaznaczamy miejsca zerowe na układzie współrzędnych. No i teraz o, wygląda to w ten sposób. I nas interesuje, kiedy funkcja jest mniejsza od zera. Czyli funkcja jest mniejsza od zera od minus 2 do 4. Czyli jeżeli musimy napisać wyrazy, w sensie numery wyrazów w ciągu, to będzie to pierwszy wyraz, drugi wyraz i trzeci wyraz, ponieważ czwarty wyraz jest już równy 0. Tak więc wygląda to w ten sposób. Jeżeli chodzi o trzeci podpunkt, to piszemy sobie 2 minus 2 dzielone na n musi być mniejsze od 5 trzecich. No i co ja bym tutaj proponował zrobić? No na początek pomnóżmy sobie może przez n, żeby pozbyć się tej n z mianownika, czyli mamy 2n minus 2 jest mniejsze od 5 trzecich n. I teraz ja bym proponował jeszcze pomnożyć przez 3, żeby w ogóle wyeliminować mianowniki, czyli będziemy mieli teraz 6n minus 6 jest mniejsze od 5n. No i teraz n na jedną stronę, liczbę na drugą stronę, czyli 6n minus 5n jest mniejsze od 6, czyli to oznacza, że n musi być mniejsze od 6, czyli do n możemy zapisać wszystkie liczby od 1 do 5 włącznie, tak?
No i sprawa jest tutaj załatwiona. Dobra, czwarte zrobione, to teraz lecę do piątego. Oblicz 13. wyraz ciągu arytmetycznego. Dobra. No to to już jest standardowe zadanie na ciąg arytmetyczny. Do policzenia jakiegokolwiek wyrazu w ciągu arytmetycznym jest nam potrzebne A1 i R. Czyli piszę sobie, że A1 to jest 0, a R to jest 4. No mam nadzieję, że to widać gołym okiem, że tak jest. I teraz wiemy, że A13 to jest to samo, co A1 dodać 12R, czyli mogę sobie zapisać, że A13 to jest to samo, co 0 plus 12 razy 4, 12 razy 4 jest to 48. Więc tutaj mamy takie rozwiązanie, jeżeli chodzi o podpunkt A. Podpunkt B. Co tutaj należy zrobić? No trzeba policzyć A1, które jest równe 1 i R, mam nadzieję, że widać, że to jest pierwiastek z 2 dzielony na 2. Tak, bo do pierwszego wyrazu musimy dodać pierwiastek z 2 na 2, żeby uzyskać kolejny wyraz. Czyli to oznacza, że A13 to będzie 1 dodać 12 razy pierwiastek z 2 dzielony na 2. Czyli wynik to będzie 1 dodać 6 pierwiastków z 2. Ok, no i jeszcze liczymy sobie podpunkt C, czyli tutaj nasze A1 jest równe 4 i 1 trzecia i R, no tutaj ja bym proponował odjąć od siebie kolejne wyrazy, czyli to będzie 3 i 2 trzecie, odjąć 4 i 1 trzecia. No jeżeli to odejmiemy, no to od razu zapiszę, że to jest minus 2 trzecie. Czyli teraz jeżeli chcemy policzyć 13. wyraz, to będzie to 4 i 1 trzecia, dodać 12 razy minus 2 trzecie. No i teraz jeżeli to wymnożymy, to mamy 4 i 1 trzecia, odjąć 8, tak? Bo dwunastkę skracamy z trójką, także zostaje 1 i czwórka, 4 razy 2 to jest oczywiście 8 na minusie, czyli wynik ostateczny to będzie minus 3 i 2 trzecie. No i tak wygląda sytuacja, jeżeli chodzi o zadanie piąte. No to w takim razie przechodzę dalej do zadania szóstego. Czy ciąg jest arytmetyczny? Odpowiedź uzasadnij. No dobra, no to ten ciąg jest, ten, napiszę tak, ten nie, ten, no na pierwszy rzut oka może się wydawać, że nie, ale też ten ciąg jest arytmetyczny. Jak to rozpoznać? Tak naprawdę, jeżeli mamy do czynienia z ciągiem arytmetycznym, to wygląda on trochę jak funkcja liniowa. Czyli AN musi być równe ileś n, czyli na przykład 7n odjąć i tutaj może być cokolwiek, odjąć, nie wiem, 12. AN może być równe minus 1 czwarta n dodać 3. Tak? Chodzi o to, że to musi przypominać funkcję liniową, ale jeżeli my musimy to udowodnić, to tak naprawdę powinniśmy udowodnić, że różnica jest stała. Czyli musimy policzyć kolejny wyraz ciągu, czyli AN plus 1 i będzie to 2 odjąć 2 w nawiasie n plus 1.
Czyli an plus 1 to jest to samo, co 2 odjąć 2n, odjąć 2, czyli to będzie po prostu minus 2n. I teraz jeżeli chcemy policzyć różnicę, to różnica jest to odjęcie od siebie kolejnych wyrazów ciągu. Czyli an plus 1 odjąć an, czyli to oznacza, że różnica w naszej sytuacji to będzie minus 2n odjąć 2 odjąć 2n. No i teraz jeżeli sobie to policzymy, to mamy minus 2n odjąć 2, dodać 2n i teraz n się redukują i różnica wychodzi nam minus 2. No i teraz pytają nas, czy to jest ciąg arytmetyczny, no to jeżeli różnica jest stała, to ten ciąg jest arytmetyczny. No w odpowiedzi B tutaj byłoby bardzo, bardzo dużo rozpisywania, no to może ja sobie tutaj to odpuszczę. Chodzi generalnie o to, że jeżeli mamy n kwadrat, no to nie ma opcji, że to będzie arytmetyczne. I w odpowiedzi C, jeżeli mamy tutaj taką sytuację, to za n-kę, no właśnie, tutaj zwróćcie uwagę, że możemy n-kę skrócić, czyli tak naprawdę an wyjdzie nam, że to jest 2 dodać n. Tak, bo 2n podzielić na n, no to to jest oczywiście 2, a n kwadrat na n to jest to n, przy czym n oczywiście musi być różne od zera, no ale wiadomo, że w przypadku ciągu za n-ki i tak nigdy, za n-kę nigdy nie będziemy wstawiać zera, więc to, co jest tutaj, jest jak najbardziej ciągiem arytmetycznym. No dobra, zadanie siódme. Wykaż, że ciąg taki jest ciągiem arytmetycznym, oblicz jego pierwszy wyraz i różnicę. Dobra, czyli tak, musimy policzyć pierwszy wyraz, czyli a1 to jest logarytm o podstawie 2, 2 razy 3 do potęgi pierwszej. Czyli porówna się będzie to logarytm o podstawie 2 z 6. No i z tym logarytmem już nie jesteśmy w stanie nic zrobić, to trzeba zostawić w takiej formie. Teraz my musimy policzyć jego różnicę. No to najbezpieczniej policzyć różnicę w ten sposób, że policzymy sobie drugi wyraz ciągu i od drugiego wyrazu ciągu odejmiemy pierwszy wyraz ciągu, tak? Czyli a2 to będzie logarytm o podstawie 2 z 2 razy 3 do drugiej, czyli mam nadzieję, że wiadomo, że to jest logarytm o podstawie 2 z 18. No i teraz jeżeli odejmujemy od siebie kolejne wyrazy ciągu, to uzyskujemy różnicę i różnica będzie równa logarytm o podstawie 2 z 18 odjąć logarytm o podstawie 2 z 6. No i teraz w przypadku odejmowania logarytmów o wspólnej podstawie dzielimy przez siebie liczby logarytmowane, czyli będzie to logarytm o podstawie 2 z 3. No i właściwie to już jest tyle, jeżeli chodzi o różnicę, a my musimy udowodnić, że jest to ciąg arytmetyczny, no to musimy sobie wyznaczyć wyraz an plus 1, czyli teraz wyraz an plus 1 to będzie logarytm o podstawie 2 z 2 razy 3 do potęgi n plus 1. No i teraz wypadałoby to rozpisać, czyli mamy a n plus 1 to będzie logarytm o podstawie 2 z 2 razy 3 do potęgi n tej razy 3. Czyli tak naprawdę wychodzi nam, że to będzie logarytm o podstawie 2 z 6 razy 3 do potęgi n tej. No i w ten sposób mamy wyliczony kolejny wyraz, czyli wyraz an plus 1. No i teraz, jeżeli mamy do policzenia różnicę, to my musimy od siebie odjąć kolejne wyrazy, tak? Czyli to będzie an plus 1 odjąć an. No i teraz tak, an plus 1 to jest to, co przed chwilą policzyłem, czyli logarytm o podstawie 2, 6 razy 3 do potęgi n tej. I od tego odejmuję logarytm o podstawie 2 z 2 razy 3 do potęgi n tej. No i teraz, jeżeli odejmujemy od siebie logarytmy o wspólnej podstawie, to oczywiście dzielimy liczby logarytmowane, czyli wychodzi logarytm o podstawie 2, 6 razy 3 do potęgi n tej i to dzielimy przez 2 razy 3 do potęgi n tej. No i teraz tutaj jest o tyle fajnie, że 3 do n tej z 3 do n tej się redukuje, 6 podzielić na 2 to jest 3, czyli wychodzi nam logarytm o podstawie 2 z 3, czyli dokładnie to, co wyszło w przypadku odejmowania drugiego i pierwszego wyrazu od siebie. Dobra, czyli co? Zadanie siódme jest zrobione, no to zostało nam zadanie ósme i to chyba jest ostatnie zadanie, które przygotowałem dla Was na dzisiaj. No bo zaraz, że tak powiem, lecę <laughs> dalej do pracy. Czyli teraz tak, wyznacz wzór ogólny ciągu arytmetycznego, czyli jeżeli mamy policzony drugi wyraz i szósty wyraz, znaczy policzony, podany, a my musimy wyznaczyć wzór ogólny, no to nam jest potrzebny pierwszy wyraz i różnica. Czyli teraz zwróćcie uwagę, że ja bym proponował zacząć od policzenia r-ki. I teraz, jeżeli mamy dwa dowolne wyrazy, to możemy zapisać zależność między tymi wyrazami, że A6 to jest to samo co A2 plus 4R. Wiemy, że to jest ciąg arytmetyczny, to możemy zastosować tego typu wzór, czyli 0 to jest to samo co 8 plus 4R. 4R na drugą stronę, czyli minus 4R to jest 8, czyli zwykła R to minus 2. No i teraz z automatu możemy sobie policzyć A1. No jeżeli R to jest minus 2, no to A1, może inaczej, napiszę, że A2 to jest to samo co A1 dodać R, czyli 8 to jest to samo co A1 odjąć 2, czyli A1 to jest 10. Czyli jeżeli mamy policzony pierwszy wyraz i różnicę, no to teraz korzystamy ze wzoru na ogólny wyraz ciągu. Ja może Wam go tutaj skopiuję. Chodzi o to, co jest w tym miejscu. Podpunkt A oczywiście. Czyli piszemy sobie, że nasze AN to jest to samo co 10 dodać n minus 1 razy minus 2. Czyli wychodzi nam, że AN to jest to samo co 10, odjąć 2n, dodać 2, czyli wychodzi nam, że AN to jest to samo co 12 minus 2n. No i to jest koniec podpunktu A.
Dobra, no to przejdźmy sobie do podpunktu B. Tutaj jest sytuacja analogiczna, czyli zapiszmy zależność między siódmym wyrazem i czwartym wyrazem. Czyli wiemy, że jest to A4 dodać 3R, czyli minus 4 to jest to samo co minus 5 dodać, momencik, dodać 3R, piątkę przerzucamy na drugą stronę, czyli 1 to jest to samo co 3R, czyli zwykłe R to będzie 1 trzecia. Skoro R już mamy policzone, no to teraz wypada policzyć A1, czyli mogę sobie napisać, że A4 to jest to samo co A1 dodać 3R, czyli minus 5 to jest to samo co A1 dodać 3 razy 1 trzecia. No 3 razy 1 trzecia to jest oczywiście 1, jedynkę przerzucamy na drugą stronę, czyli minus 6 to jest A1. No i znowu sobie podstawiamy do tego wzoru, czyli mogę napisać, że nasze AN to jest to samo co minus 6 dodać n minus 1 razy 1 trzecia, czyli minus 6 dodać 1 trzecia n odjąć 1 trzecia, czyli wychodzi nam, że AN to jest 1 trzecia n odjąć 6 i 1 trzecia. No i w ten sposób mamy policzone całe zadanie. No i teraz co? Jeszcze został podpunkt C. No to na sam koniec go zrobię. Co tutaj warto zapisać? No, że A4 to jest to samo co A2 plus 2R, tak? Czyli A4 to będzie 3 minus 2 pierwiastki z 3 równa się 1 dodać 2R. Odejmujemy jedynkę, czyli 2 odjąć 2 pierwiastki z 3 to jest to samo co 2R. No i teraz dzielimy to przez 2, czyli wyjdzie nam, że R to jest to samo co 1 minus pierwiastek z 3. No i teraz musimy policzyć jeszcze nasze A1, czyli możemy napisać, ja może tak oto zapiszę, że A1 to jest to samo co A2 minus R, czyli A1 to jest to samo co 1 minus i w nawiasie mamy minus coś takiego, to ja już od razu zapiszę, że to jest pierwiastek z 3. No i teraz liczymy sobie nasze AN, tak? Czyli AN będzie równa pierwiastek z 3 dodać n minus 1 razy r, czyli razy 1 minus pierwiastek z 3. No i to wypadałoby jakoś rozpisać, tak? Czyli będzie to pierwiastek z 3. I teraz tak, będzie dodać n, odjąć n pierwiastków z 3, odjąć 1, dodać pierwiastek z 3. Czyli wyjdzie nam, że AN to jest to samo co n, odjąć n pierwiastków z 3, odjąć 1, dodać 2 pierwiastki z 3. No i jeżeli to zostawimy w takiej formie, to wszystko jest jak najbardziej ok. Tutaj też n można wyciągnąć przed nawias wśród tych wyrazów, no ale to też nie jest konieczne, można to zostawić w takiej formie i wszystko też będzie jak najbardziej ok. Dobra, widzę, że wybiła godzina 20:30, więc można powiedzieć, że idealnie się wyrobiłem w czasie. 8 zadań zostało zrobionych. Resztę No nie wiem, może jutro Magda, może pojutrze Krzysiek się tym zajmą, ale to już z nimi trzeba no, to ustalić, bo nie wiem, czy nie przygotowali jakichś swoich tematów, jeżeli chodzi o te streamy. No i co, ja za tydzień o godzinie 20 we wtorek będę, więc w dalszym ciągu mogę rozwiązać dodatkowe zadania, które mi podeślecie. Dobra, no dzisiaj ode mnie to tyle. To życzę udanego weekendu w szkole, znaczy weekendu, udanego tygodnia. No i do zobaczenia w następny wtorek. Na razie.